Zapal światło, żeby tam było widać wszystko. Jak się nagrywa? Dobry wieczór Państwu, wszystkim, którzy chcą y, przenocować w hotelu, y, jak się nazywa? Trofana. W, y, w Międzyzdrojach, gdzie nocleg kosztuje trzysta pięćdziesiąt złotych za, za dobę, plus szlafroki pięćdziesiąt złotych, plus inne pierdoły. Jak chcecie y, koniecznie sobie y, odpocząć, to zapraszamy. Jest godzina dokładnie dziewiętnaście po dwunastej. Daję specjalnie na telegazetę. dwudziesty pierwszy, dwudziestego piątego maja, czternasty rok, godzina zero zero dziewiętnaście. I teraz idę na balkon, pokażę Państwu, co tu się dzieje. Jest wesele na dole, nikt nic z tym nie robi. Dzwoniłem do recepcji przed chwilą. O, już nagrywam. Także tak, zapraszam Państwa wszystkich do odwiedzenia tego hotelu. W ogóle jakiekolwiek komentarze i uwagi moje na temat tej głośnej muzyki nie dały żadnego skutku. Po prostu no, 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 no tragedia. Tragedia. Po, po, no nie wiem nawet co powiedzieć. Mini bar też pokażę, bo też się reklamują, że mają. Jest ciemno, także Państwo nic nie widzą. Ale pokażę na dworze, ale tak, to jest mini bar ich. Jak widać, jest pełen. To jest pokój. A tutaj imprezka na dole. Godzina dwunasta dwadzieścia w nocy. Tu jeszcze raz Państwu pokażę, która jest godzina. Mam nadzieję, że słychać tą muzykę. Jest uchylony balkon. Dzwoniłem do recepcji, ale niestety pani powiedziała, że nic się nie da z tym zrobić, bo oni mają zabukowany, zabukowane wesele. No i niestety, no, my biedni Polacy musimy tutaj wytrzymywać te warunki, bo, bo Niemcy nic nie powiedzą, bo starzy Niemcy są tutaj też w hotelu. Dzwoniłem, pytałem się, czy są może matki z dziećmi. Nie, nikogo nie ma i nikt nie dzwonił oprócz mnie. Także polecam serdecznie, jeżeli chcecie stracić yy, ponad kafla tysiąc złotych za weekend piękny nad morzem w maju, to zapraszam. Takie właśnie będziecie mieć warunki. Wesele. Powiedziała pani, że wesele jest do trzeciej, głośna muzyka będzie do trzeciej, zobaczymy. Może uda nam się zasnąć dzisiaj. Także. A tu jeszcze na sam koniec pokażę wam mojego psa, który śpi.
A jeszcze zrobię tylko szybką wizytę na balkonie, żeby było słychać muzykę. Także zapraszamy. Trofana Hotel Międzyzdroje. Jak chcecie stracić pieniądze i potem żałować, to zapraszam tutaj. Na pewno wypoczniecie, wyśpicie się i będziecie zadowoleni. I na pewno tutaj wrócicie. Zapraszam, Hotel Trofana Międzyzdroje.